Cześć, witam was bardzo serdecznie. Weźmiemy sobie Tomahawk Assassina. trzydziesty siódmy odcinek. Moi asasyni są... A, jeden, ta, ta, ta tylko nowa jest wolna. A jej nie wyekspimy za dobrze. Trochę późno. Trochę późno. No nie wiedziałem, że, że jeszcze będzie można. Właśnie to mnie zaciekawiła ta interaktywna rozmowa. A zaraz na pogranicze możemy spieprzać. I zostaje nam jeszcze wysyłanie tych darmozjadów. To i ta najsłabsza powinna mieć ze dwa procent, tak właściwie jakby samo poszło. Ale to szkoda, szkoda, szkoda czasu, żeby sprawdzać, czy ona sobie da radę.
You must be Connor. We've been raring to finally meet you. My name's Catherine, and this is Diana. We're the wives of those two blockheads who cut trees.
Nice to meet you. We've heard so much of you from the boys. Glad to finally put a face to the name.
The pleasure is mine.
We were just discussing how nice this bit of territory is, on a river with nobody upstream. I won't lie, Godfrey's letter had me a little worried, but now that we're here and settled, I must say I'm rather happy.
They had us on this plot north of Champlain that was a tangle of rock and bramble. Ugh, horrible place. It's a real treat to be able to walk up the hill and take in the ocean.
Your husbands must keep you busy.
<laughs> Nothing we can't handle, Connor. The boys think they run the show, but the real bosses are right in front of you.
I do not doubt it.
Aha, <laughs> i to tyle, tak? No spoko, niech będzie. Pogranicze. Um, nadzorca portu. Spróbujemy do tego... Spróbujemy dotrzeć do tego fortu. Jak nam się uda. Tylko nie wiem, czy tam nie będzie jakichś gór i tak dalej.
Chociaż jak widzę, to nie. Tylko właśnie myślałem, że to może jedyna okazja, aby się tam dostać, to była w zadaniu z, z Charlesem Lee, co go zabiliśmy ostatecznie. Zlecenie zostało wykonane, jak widzicie. Kucharzyna. Nie, kucharzyna jeszcze, jeszcze biega. sto procent mamy, osiem minut. Przecież kucharzyna też powinien jakoś zakończyć za parę sekund, tak właściwie? Powinien odbić już cały ten. Całą kolonię, że tak powiem. Kolonie się tu nazywają. Jednak, a nie Stany. No tak, no bo nie odpowiadają tak zero-jedynkowo dzisiejszym Stanom w Stanach Zjednoczonych. Jest forcik. Spoko. O nie! Ej, uży-, poużywajmy sobie troszkę strzałki z linką może, co? To jest dosyć ciekawa broń, uważam. Można wieszać e, przeciwników tym. Nie będę miał nic przeciwko, żeby nawet wyrżnąć po prostu w pień wszystkich tutaj. Kucharz, gdzie jesteś? Kurwa, nie macie. Dobra, zajebie się ich zaraz. Chujowo idzie. Chyba moja ostatnia okazja do takiej większej walki.
Denerwuje mnie ten kucharz, co on tyle robi? O kurwa. Dużo ich jest. Tej miny potykowej nie mogłem coś użyć. Chciałem użyć kapitana. Co jest z tym kurwa kucharzyną? Minutę jeszcze? Ile on tam jest? Za długo, stanowczo za długo. Nie udało się go zabić tym. No używanie tej broni nie jest wcale takie proste, jak mogłoby się wydawać. Przez chwilę zastanawiam się, no właśnie, ale nie mogę użyć tych asasynów, jak widzę.
Już nie będę miał nawet e, takiego pola manewru, żeby wysyłać wszystkich na zadania. Kolonia została uwolniona, tak, kucharz wrócił z tego. E, Nowy Jork. Poziom trudności sto procent. Pensylwania. Ktoś jest. Tu nikogo nie ma. Trzy kolonie zostały generalnie. No właśnie, ale te najtrudniejsze misje to piętnaście minut. O lercia. No i nie ma was. Przejęte. Obniżenie podatków ponadto. A zobaczymy, ile będzie ze skarbca, bo uważam, że ten skarbiec w sumie do takich bidnych to pewnie nie należy. Będę mógł zostawić też kompa najwyżej, żeby po prostu odhaczyć sobie też. W sumie no nie wiem, czy tak teraz nie zrobię. Dobra, cięcie. Znowu jestem. Um, dobra. Dwa zadania widzę, że się powiodły. Nowy Jork. Tu jest kucharzyna z jakimś tam głąbem. Ty masz sto procent, to nie ma sensu nikogo więcej tu układa. O, plus piętnaście tu jest.
No dobra. A my... Gdzie mamy misję z pięściarzami? Chyba w Nowym Jorku, tak mi się wydaje. Ej, to trochę jednak będzie, bo to dziesięć plus dwanaście plus piętnaście mamy. Kurde. Trochę dużo. Tu mogę się przejść na przykład. No to niestety, ale bez następnego odcinka się nie obejdzie. Niestety. Albo stety. Niestety, stety, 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 stety. Ale no już wiecie, usta- <laughs> ustaliłem, że tak zrobię, no to, to szkoda teraz by było, wiecie, powiedzieć e, zupełnie inaczej i być niekonsekwentny we własnych słowach oraz czynach. Tylko no, no mi tej warto- zawartości gry też już dużo nie zostaje, no co na pograniczu jedynie jakieś tam mogę pucharki po- poszukać, tak? No tak, to niedużo. Punkt obserwacyjny mogę ogarnąć. Zaraz do Bostonu się przeniesiemy. Może w Bostonie to jednak ta walka miała być. Tu, tu jest ta skrzynia. Pies tego pilnuje? sześć na siedem. sto ka zaraz będę miał. sto tysięcy. Do sklepu mogę się też przejść w sumie. Zobaczymy, czy coś tam się zmieniło w asortymencie. Ehm, za jakąś minutę trzydzieści powinno mi się jedno zadanie zakończyć. Celuję oczywiście w sto procent, bo ja nie mogę sobie pozwolić moim zdaniem na to, żeby pomyślność była, nie wiem, tam dziewięćdziesiąt parę procent, bo to byłaby strata czasem piętnastu minut, tak? Pierdzielę taki biznes. Um, tu coś jest. Bo może po przejściu gry odblokowaliśmy jakieś itemsy. Miejmy taką nadzieję.
So, what'll you be needing?
Handel. Dobra. Kup. Broń standardowa. No za dużo to tego tu nie ma. Rapier francuski. A tak to muszę... Schemat wytwarzania. Drewniana maczuga. Broń lekka. Kamienny nóż. Sztylet. Mogę sztylet zobaczyć, jak się będzie sprawował. Topór marynarski. Topór heski. Broń palna. Pistolet wielolufowy. Skałkowy. Dwulufowy. Okej, mapy. A, mapy skrzyń. Kupmy wszystkie. Czyli oni z Bostonu nawet w Nowym Jorku można kupić. Czas w grze to mi raczej teraz nie leci. E, trochę kosztują, co nie? Lexington, pióra. No teraz to będę miał zaciemniony bardzo ten ekranik. Mapa drobiazgów. I mogę jeszcze jakieś odzienie kupić. Zwierzęcego ducha. Social Club. Weźmy takie na przykład. Trochę zmiany. Jak tam idzie? Jak na razie nic nie idzie. I co się zmieniło tutaj? Parę drobiazgów doszło, jak widzę. Dobra, do Bostonu? Może być Boston. Boston Public.
Zadanie pięściarzy jest tutaj. No i tylko to nam zostaje. Spróbujemy. Ten sztylecik malutki strasznie jest. Czemu na mapie mi nie pokazuje tego jako właśnie drogi jedna w drugą stronę i tak dalej? Ale właśnie, zaraz pójdziemy, Rogue'a przejdziemy. Będę musiał sobie jeszcze poczytać, czy musiał. O, pamiętam jak tutaj uczyli, uczył nas ziomek od Achillesa, w jaki sposób się chować i tak dalej. W sumie to było tydzień temu. W tydzień przyszedłem do tego asasyna. Nieźle. Chyba krót, no, no nie, tydzień temu, coś taki, coś ten deseń. W każdym bądź razie długo nie grałem w tego. Nie, nie, co ja pierdzielę, dwa tygodnie, dwa, dwa tygodnie przeszedłem to wszystko. Już mi się w głowie pierdzieli. Słabe punkty Cendorogi. New York, poziom trudności. Pójdziemy cię wy. A tu sześć siedemnaście i sześć siedemnaście. No tak, i tutaj z wami walczyłem i niestety nie dałem rady. Jak nie damy rady... Ej, pięćdziesiąt tysięcy mamy zaledwie. Możemy właśnie te skarby jeszcze poszukać na pograniczu i zadanie z tym. Jak on się nazywał? Z tą drewnianą nogą. No ale nie będę wszystkich pucharków zbierał.
Looking for a... You're too predictable.
Chcę się zająć tymi kasztanami.
You're too predictable.
Nie skontruję go, nie ma takiej opcji.
Nothing out of the ordinary from you, eh?
Ale tu trzeba zająć się pachołkiem.
Pachołkami trzeba się zająć.
All you do is hit. Too easy. That was easy.
No nie.
You gotta try something else next time.
Serio? Blokować więcej trzeba. Więcej bloków. Jeszcze możemy spróbować ze dwa razy nawet. Mam nadzieję, że się uda. Chociaż pierdol. Nie, zaraz spróbujemy.
Looking for a tilt? Come on. Nothing out of the ordinary from you, eh? Nothing out of the ordinary from you, eh? Nothing out of the ordinary from you, eh? You're too predictable.
Nie da się go zaskoczyć bardzo też.
Nothing out of the ordinary from you, eh?
Aha, takie buty. Czaję.
Nothing out of the ordinary from you, eh?
Na każdego jakiś inny sposób.
Nothing out of the ordinary from you, eh? Nothing out of the ordinary from you, eh?
Kurwa.
You're too predictable.
Pierdolę was. Pierdolę to. Męczyć się kurwa dwadzieścia lat. Pojeba... Nie lubię tych walk. Pojebane gówno. Jakieś zadanie mi się zakończyło? Nie. Nic. Idziemy szukać skarbów. Potem zaniesiemy je do tego domostwa, do, do tej drewnianej nogi. Będzie gicik wszystko. Myślę, że w następnym odcinku zaniesiemy. Bo tam chyba ze cztery fragmenty trzeba było tak, tak mieć, prawda? Że nie będzie chyba jakichś wielkich problemów, żeby zdobyć te kosztowności. Mamy mapy, także teraz tylko biegać tak właściwie. Sport nauczył mnie biegać. <laughs> Jak tam dotrzeć tylko? Poważnie. Muszę wejść na to raczej. Na tą górę. sto metrów stąd. Zlecenie zostało wykonane. A nawet dwa. Nowy Jork. osiem minut i będzie podbity. Pensylwania. Pensylwania będzie właśnie podbijana. Virginia też będzie podbijana. dwanaście minut, dwanaście minut.
Dobra. Zdobądźmy ten skarb. Ja pierdolę. Jakiego kurwa zdob... Aha, takie buty. Kotek tu jest jakiś. Same koty. Ja pierdzielę. Myślałem, że tam woda jest. Dobra, w dupie z tym. Elo.